Konnichiwa minasama. Dzisiaj w tym filmiku nauczymy się, jak się posługiwać przymiotnikami w sposób podstawowy, jakie są jego rodzaje i gdzie powinniśmy je wstawiać, więc bez zbędnych cergieli zapraszam do filmu. Jeśli jednak chcesz się nauczyć troszkę więcej, zapraszam serdecznie na lekcję. Można się zgłosić od razu bezpośrednio na Discordzie, link w opisie, można do mnie bezpośrednio napisać i się zapisać na zajęcia. Zapraszam. A więc mamy dwa rodzaje przymiotników. Pierwszy z nich to i przymiotnik, a drugi z nich to na przymiotniki. I tak, mamy jeszcze trzeci rodzaj, tak zwane no przymiotniki, ale nimi się zajmiemy kiedy indziej. Przy okazji partykuły no. Będzie to bardzo proste i sensowne, więc nie bójcie się, że to będzie jakiś trzeci rodzaj przymiotnika typowo, tylko wyjdzie to nam tak jakby z automatu przez tłumaczenie na język polski. Więc i przymiotniki to takie przymiotniki, które kończą się na i. Bardzo tutaj filozofii dużej nie ma. Niemniej najważniejszą rzeczą jest to, że one muszą się kończyć na takie i. Nie może być po prostu ki, si, ci, czyli po prostu druga pozycja. Nie chodzi o sylaby, tylko faktycznie o samą samogłoskę i. Natomiast na przymiotniki będą się kończyły na na, chociaż też będzie tutaj duży, duży kruczek, którym opowiem wam zaraz. Więc przejdźmy sobie najpierw do i przymiotników, tych raczej popularniejszych. I przymiotniki. Mam tutaj przykłady, na przykład mamy furui, atarashi, tadashi i sukunai. Wybrałem te przymiotniki z tego powodu, że są one dosyć ciekawe. Furui jest chyba takim klasycznym przykładem. Jest to zwykły, nic niczym nie wyróżniający się przymiotnik. Poza tym ma bardzo fajne kanji, bo wygląda jak nadgrobek, a znaczy to stary. Jak widzicie, mamy tutaj i na końcu, dzięki czemu wiemy, co mamy odmieniać. Tak jak mamy przy teorii kanji, kiedy mamy kanji plus jakąś końcówkę z hiragany, to mamy praktycznie pewność, że będzie to czytane kunyomi, ale do kanji zapraszam na osobny odcinek. Nadal mamy kolejne, mamy atarashi, które oczywiście nie jest wyjątkowe w żaden sposób, ale może wam się mylić, bo tutaj jeśli odetniemy i, no to zostanie nam si. I żeby się nie nabrać, że po prostu zwyczajnie, że coś wystarczy, że się będzie kończyło na si i automatycznie jest przymiotnikiem. Każdy przymiotnik, który ma si, będzie też miał i osobno. Musi być przy i przymiotniku ta końcówka. Musi. Zawsze to na czerwono będzie się odmieniało. Stąd one się nazywają ikeyoshi, żeby wiedzieć, że właśnie to i będziemy odmieniać. Zawsze. Bez absolutnie wyjątków, oprócz jednego, który mamy tutaj. Czyli i samo w sobie będzie się odmieniało inaczej. Więc i to jest dobry, good. Będziemy używać tego bardzo często. Do kolejny tadashi, tak jak mówię tutaj, kolejny przykład. Nie bójcie się tego, my to zapamiętać, że po prostu wiele jest przymiotników, które kończą się na si. Shitoshi, yasashi, atarashi, tadashi i tak dalej, i tak dalej. Jest tego sporo. Sukunai natomiast jest dziwnym przymiotnikiem i chciałem go tutaj dać z tego powodu, że u nas w języku polskim znaczy ono trochę, few. A tutaj jest jako przymiotnik, więc bardzo ważne. To nie jest przysłówek w języku japońskim, tylko to jest przymiotnik, więc nie dziwicie się. Tak samo słowo, że to jest nai na końcu, nie oznacza, że to jest przeczenie. To jest tylko to, żeby was nabrać tych początkujących, którzy pamiętają, o, nai to jest na przykład ikanai, tabenai to jest przeczenie. Tutaj nie o to chodzi. Tutaj nam chodzi o to właśnie, że żeby się nie nabrać na to nai. To jest normalny przymiotnik. Odmieniamy nadal samą końcówkę i. Zobaczmy, jak to będzie zatem w negacji. Czyli samo i zamieni się nam na kunai. Ja zawsze tutaj, jak pamiętam, chodziłem do szkoły, to mnie uczono, że to kunai to po prostu sobie zamieniam w głowie na faktyczny obrazek tego sztyleciku z Naruto, można na przykład kojarzyć tego typowego japońskiego charakterystycznego z taką dziurką. I dodajemy tutaj kunaja, czyli I zamieniamy na kunai, czyli furui zamieni się na furukunai. I natomiast jako że jest wyjątkiem, zamieni się na yokunai. Z czego to się wywodzi? Formalna wersja yoi. A od yoi normalnie yokunai. Czemu? No bo byłoby ikunai, gdybyśmy nie zamieniali tego, nie byłoby to wyjątkiem, dlatego zamieniamy to od jej formy takiej bardziej formalnej. To jest troszeczkę dziwne, ważne, żeby zapamiętać, że i zamienia się nam na yokunai oraz sukunai na sukunakunai. I tak, głupio to brzmi, dlatego wiele uczniów się spodziewa, że to będzie jakieś inne czytanie, jednak tak nie jest, więc musimy na to uważać. Aby stworzyć czas przeszły z i przymiotników, należy i zamienić na katta, czyli z atarashi będzie atarashikatta. Nie atarashikatta. Nie chcemy zrobić tutaj sika, czy coś takiego. To jest bardzo ważne. Nie chcemy brzmieć po japońsku, jakbyśmy mówili słowo po polsku czy po angielsku. Dlatego atarashikatta. Nie atarashikatta, nie jako dwa słowa, tylko jako jedno słowo. Atarashikatta. Takai, takakatta. I tsumetai, ostatnie, zimny w dotyku. To jest ważne, odmieniamy w języku japońskim, rozróżniamy różne rodzaje, czy coś jest zimne, czy ciepłe, w zależności czy to jest o pogodzie, czy dotyku, więc tsumetai to będzie zimny w dotyku, natomiast pogoda będzie samui, jako zimno, czyli tsumetakatta. Tsumetakatta. No i oczywiście możemy połączyć te dwa, czyli najpierw zamieniamy na kunai, co nie? Na przykład mamy oishikunai, no i oishiku nakatta. Nie było pyszne. It wasn't tasty, jakbyśmy powiedzieli po angielsku. Czyli łączymy te dwa. Jako że kunai znowu ma końcówkę i na końcu, to ona nadal się będzie odmieniała, jak widzimy tutaj. Język japoński jest piękny pod tym względem, że on po prostu bierze, o, jest tam i, no to musimy tak to zamienić. Tak samo będziemy robili przy zwykłej formie czasowników. Tutaj dopiszę dla waszej wiedzy, na przykład będziemy sobie mieli ikanai, prawda? I jako że tutaj też będziemy mieli to i, to też będziemy odmieniali na katta, ikanakatta. Więc te słówka, te formy będą się zazębiać non-stop, dlatego wszystko powinniśmy pamiętać. Żadnego tematu nie olewamy, bo będzie to do nas wracać i będzie to wykorzystywane przy okazji innych form gramatycznych. Tak jest japoński, on się sam zazębia. To są takie kółka zębate, które jedno wpływa na drugie, mniejsze, większe, nadal ma znaczenie. Bardzo ważne, żeby to zapamiętać. Czyli kolejno kowai, kowakunai, kowaku nakatta. Yasashi, yasashikunai, yasashiku nakatta. No i mamy już wszystko, co potrzebujemy do tych podstawowych rzeczy. Jeszcze nie będę używał tutaj łączenia tych przymiotników, gdyż dowiemy się o tym przy okazji łączenia zarówno czasowników i przymiotników. Będzie z tego osobny odcinek z formy T. Watashi wa amai ringo ga suki desu. Nasz pierwszy przykład, lubię słodkie jabłka. Oczywiście słowo słodkie są przed jabłkami standardowo. Nic to chyba nie zaskoczego. Mówimy słodkie jabłka, nie jabłka słodkie, prawda? Przymiotnik przed rzeczownikiem. Atarashi eiga ga mitai desu. Tak samo atarashi przed eiga. Nowy film, nie film nowy. Moglibyśmy dać atarashiku nai eiga ga mitai desu. Chcę zobaczyć nie nowy film, czyli może jakiś stary. Tak samo byłoby identycznie w przypadku atarashikatta eiga ga mitai desu, który był nowy. Bardzo dziwny, dziwny sposób mówienia tego, ale na przykład możemy zamienić to zdanie na Watashi wa kino mita eiga wa atarashiku nakatta. Nie był nowy film, który wczoraj obejrzałem. Bardzo dziwnie tak powiedzieć, ale tak, żeby było trochę sensowniej po tłumaczeniu tego zdania. Kyo wa atsui desu. Dzisiaj jest ciepło. Albo atsui tenki desu. Albo kyo no tenki wa atsui. Możemy w każdy sposób, jaki chcemy ułożyć to zdanie. Będzie tam ten przymiotnik, gdzie się go spodziewamy, tak samo w języku polskim. Dzisiaj jest ciepło. Oczywiście jest słowo, jest na końcu, bo po prostu to jest czasownik, dlatego jest ciepło, jest przed tym. Tak to normalnie działa to jak w języku polskim, gdzie byśmy się tego spodziewali, tego przymiotnika, te same zasady tutaj nam operują. Lecimy dalej. Ostatnim, co teraz omówimy, będą przysłówki. Żeby zrobić przysłówek w języku japońskim z i przymiotnika, wystarczy zamienić i na k. I tyle tak naprawdę. Więc mamy atsui, atsuku. Ogólnie mówimy gorący, pogoda jest zawsze gorąca, więc jak mówimy, że jest gorąco, no to powiem po prostu atsui, a nie atsuku. Możemy zrobić atsuku ni narimashita. Zrobiło się gorąco. To wtedy będzie sensowniej. No wiadomo, tłumaczenie na język polski nie zawsze będzie idealne, jeśli chodzi o japoński, bo niektóre słówka używamy w inny sposób. Amai, amaku, słodko. Karai, karaku, ostro. Tutaj też dałem wszystkie właśnie zmysły nasze smakowe, żeby może trochę bardziej uściślić, co możemy z tym zrobić. Hoppai, shoppaku, kwaśno. No i koi, koku, głęboki smak. No głęboko, można tak powiedzieć. Głęboki smak, mocny smak, to nie strong flavor. I to są i przysłówki bardzo proste i po prostu zamieniamy na ku. Tak naprawdę zapamiętanie jednej prostej rzeczy. Jeszcze tutaj moglibyśmy dopisać yoku, które mamy w bonusie, więc tutaj dopiszę, bo tego może zabraknąć. Po prostu z i zamieni się nam na yoku. Yoku. Yoku, uwaga, znaczy dwie rzeczy, czyli zarówno dobrze, jak i często. Koko ni yoku kimasu ka? Czy często tu przychodzisz? Mamy dobrze, jak i często. Są dwa bardzo ważne znaczenia tego yoku, więc nie zapominajmy ani jednego, ani drugiego. Dobrze, teraz pora na przymiotniki. Zarówno rzeczowniki, jak i na keyoshi odmieniają się przez des. To jest bardzo ważne. Pomimo tego, że są to przymiotniki, one się tak naprawdę odmieniają zawsze przez des, więc odmiana tego des też będzie bardzo ważna. Zaraz ją pokażę oczywiście. Więc zajmijmy się przykładami. Mamy kirei, na, teinei na i tak dalej. I mamy pewien problem, bo jak widzicie, tutaj nie napisałem specjalnie tego w kanji, żeby wam coś pokazać. Więc bardzo często ludzie myślą, że kirei to jest i przymiotnik, bo się kończy na i. No ale zobaczcie teraz, co się stanie, jak dam kanji. Czy widzicie tutaj obok jakieś i tego znaku? No nie ma, nie ma. To nie jest na przymiotnik. Musimy patrzeć na kanji. Tych kanji, które mają końcówkę niby i, tak tutaj sobie rozpiszemy na przykład teinei, tutaj mamy dwa te przykłady, jest trochę i trzeba je odróżniać. Musimy je sprawdzić, jak wyglądają z kanji. Jeśli obok kanji nie ma tego i, to nie jest to po prostu i przymiotnik. Więc jak widzicie, mamy kirei na, teinei na, jouzu na, heta na, suki na, shizuka na.
Więc mamy dużo tych przykładów i one wszystkie generalnie się kończą na na. Czemu ono jest w nawiasie? A to ważne. Czasami nie będziemy po prostu mieli tej końcówki na. I zaraz zobaczycie kiedy. Jeśli na przymiot jest przed rzeczownikiem i go opisuje, to końcówka na zostaje. Czyli tak, na to tak naprawdę przyssawka do rzeczownika. Na jest nam potrzebne wtedy, kiedy przymiotnik modyfikuje rzeczownik. Kirei na onna no ko. Natomiast gdybyśmy dali odwrót, czyli kono onna no ko ga kirei desu, to już wtedy nie będzie kirei na, nie będzie kirei na desu, bo wtedy kirei łączy się z des, czyli czasownikiem, więc wtedy nie działa. Tylko rzeczownik potrzebuje tego na tej przystawki. Ja ją tak nazywam, już wam pokażę, jak wygląda to dalej. Innymi słowy, końcówka na to jest łącznik z rzeczownikiem. Gdy jednak nie ma rzeczownika po na keyoshi, to wtedy wyrzucamy końcówkę na całkowicie. Więc mamy kirei na no onna no ko o mita. Widziałem ładną dziewczynę. Końcówka na łączy nam ze słowem onna no ko. Czyli mamy kirei na onna no ko. Tutaj to na zadziała jako przystawka. Kire z onna, onna no ko. To jest bardzo ważne. Natomiast gdy zamienimy sobie układ zdań, trochę powiemy go inaczej, ano onna no ko ga totemo kirei desu. Tamta dziewczyna jest bardzo ładna, prawda? To wtedy już mamy kirei desu. Jako że mamy po kirei czasownik desu, to odcinamy końcówkę na. Nie może jej mieć, nie mamy czegoś takiego jak kirei na des. I nieważne z jakim na przymiotnikiem to będzie, ta zasada będzie utrzymywana. Na służy nam tylko do tego, żeby łączyć to z rzeczownikiem, nie niczym innym. Lecimy dalej. Weźmy sobie jakieś podstawowe zdania. Watashi no sensei wa kirei ja nai deshita. Moja nauczycielka nie była ładna, prawda? Ja nai deshita jest odmianą des. Tutaj w kyoshitsu można byłoby lepiej dać tutaj wa, ale już nie chciałem poprawiać. Kyoshitsu wa shizuka ja nai deshita. Jeśli chodzi o tą klasę, to było w niej cicho. Właściwie to nie było. Mamy przeczenie ja nai deshita. Watashi wa sportsu suru no ga jouzu desu. Jestem dobry w uprawianiu sportu. Jouzu desu, nie jouzu na desu. Bo desu to jest czasownik. Watashi wa egaku no ga jouzu desu. No i ostatnie, teiri de matsu no wa taikutsu desu. Prawda? Mamy tutaj już taikutsu, które nie mamy taikutsu na, bo mamy znowu des. I tak w kółko, i tak w kółko. Zobaczmy sobie, jak wyglądają na przysłów. Na zamieni się nam na ni. Po prostu tak jak wcześniej przy i przymiotnikach mieliśmy i zamieni się nam na k. Shizuka na, shizuka ni. Cicho. Kirei na, kirei ni. Pięknie albo czysto. Kirei też służy do używania jako czysto. Kantan na, kantan ni. Łatwo. Watashi wa yoru ni shizuka ni arukimasu. Chodzę w nocy po cichu, prawda? Shizuka ni. Coś robić. Kyou wa watashi no heya o kirei ni souji shimasu. Dzisiaj pięknie posprzątam w pokoju. Więc tak działają te przykłady. Zamieniamy na, na, ni. Wtedy nam wyjdzie dobra forma. Żeby odróżnić na przymiotniki od i przymiotników, chcemy zawrzeć jedną ważną rzecz. Tutaj, jeśli normalnie przymiotnik, który jest i przymiotnikiem, jest przy czasowniku, to nic nie zmienia. Ta zasada dotyczy tylko na przymiotników. Więc kyou no tenki wa yokunai desu. Dzisiejsza pogoda nie jest dobra, jest jak najbardziej w porządku, żeby zostawić to. Nie odcinam tutaj yokuna desu. To działa tylko przy okazji na przymiotnik. Tylko przy okazji na przymiotników działa to odcinanie na. Końcówki z i przymiotnikami się nie zmieniają, prawda? To jest właśnie bardzo, bardzo ważne. Tak samo moglibyśmy powiedzieć atsui desu.
Prawda? Atsui desu i tak dalej, i tak dalej. Więc na tym polegają właśnie różnice między i przymiotnikami i naprzymiotnikami. One, właśnie te naprzymiotniki, są najczęściej po prostu przymiotnikami od rzeczowników. Teoretycznie możemy powiedzieć słowo młyn, jakbyśmy się uparli, to możemy powiedzieć młynarski, prawda? Jakby nie patrzeć, jest to po prostu przymiotnik od słowa młyn, więc to są przymiotniki odrzeczownikowe tak zwane. Więc używamy ich trochę w różnym sposób. Na przykład do słowa teinei mamy słowo teineigo. Już napiszę teinei, teineigo, czyli po prostu to nie jest tylko przymiotnik, bo to jest przymiotnik, który był robiony z rzeczownika. Jak sobie pozbędziemy tego na, no to możemy z niego zrobić normalne słowo, jak na przykład język uprzejmy. Teineigo. Polite language. Dużo różnych takich słów możemy zrobić sobie za pomocą naprzymiotników, bo one to tak w rzeczywistości są po prostu rzeczownikami. Dlatego zachowują się tak samo i odmieniane są przez des. Przejdźmy zatem do samej odmiany naszego des, czyli des w skrócie da. Nie zawsze da to będzie po prostu mniej formalna od des, więc uważajcie na to, to nie zawsze wyjdzie na to samo. Natomiast negacja janai des, można bez tego des, w zależności jak bardzo chcemy być nieformalni. Zdanie czym dłuższe, czym dłuższe wyrażenie, tym bardziej formalne jak zwykle. Ja arimasen to jest język mówiony. Natomiast język pisany to jest dewa nai, dewa arimasen. Tutaj ważne, czytamy to ha jako wa, bo jest to jako partykuła. Zapraszam do lekcji na temat partykuły wa, żeby się o tym dowiedzieć więcej. Czas przeszły to będzie deshita od des i datta od da. Więc mamy dwa sposoby. Mniej formalny, bardziej formalny. Żeby tutaj była jasność. Deshita bardziej formalny, datta mniej formalny. Kolejny czas przeszły w negacji to janai deshita lub ja nakatta. Mniej formalny, bardziej formalny. Jarimasen deshita, znowu bardzo formalny, bardzo długi, dewa nakatta i dewa arimasen deshita w języku pisanym, tak jak tutaj było wcześniej. Więc pamiętajcie o tym, żeby starać się te rzeczy odmieniać i pamiętać o tym, że naprzymiotniki zachowują się jak rzeczowniki. To jest bardzo istotne. One są troszkę bardziej skomplikowane niż ikeyoshi, ale niemniej warto znać oba rodzaje przymiotników. Więcej o nich dowiemy się przy okazji innych lekcji, w których na przykład będziemy sobie je łączyć, żeby dodać więcej niż jeden przymiotnik. To natomiast będzie przy okazji nauki o formie T, więc zapraszam do pozostania na kanale, do zostawiania dobrej oceny pod filmem i zadawania pytań. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie z nich. Natomiast jeśli chcesz się nauczyć więcej, zapraszam też na Discorda do mnie. W wiadomości prywatnej możesz się zgłosić na lekcję. Bardzo chętnie pomogę i na pewno spędzimy dużo fajnego, efektywnego czasu na nauce języka japońskiego. Zatem matakondo, do następnego razu.